Ma swoistego rodzaju tradycję. To szczególne miejsce, nie tylko ze względu na kończące sezon zawody, ale także na tradycję, która ma miejsce w miasteczku skoczków. Myślami przy tej tradycji, myślami przy tej imprezie są zawodnicy, ich rodziny, które tu przyjechały, bowiem w każdą sobotę naprawdę dzieje się tutaj coś specjalnego. A co takiego? Zapraszam.
Please, I cannot stand any longer your tears. You love me like the good thing, so now I got to pack my things and go. Once I went
Co przygotowaliście dla gości z zagranicy?
Wszystko co dobre z Polski.
Czyli?
Tak w skrócie. Czyli jest polskie piwo, polskie wino, polska wódka, oscypecki, wszystko jest.
Chcesz... Krzysiek Miętus, niemal, no właśnie, Krzysztof, co?
Chleb, <laughs> kiełbasa, ogórek, oscypek.
Było.
Przepraszam, ale i wy to sami wszystko przygotowywaliście?
Znaczy ja osobiście nie, ja tylko tutaj oglądam. <laughs>
This is a typical Italian food from northeast of Italy.
To typowa potrawa z północno-wschodniego regionu Włoch.
This is frico. It's like a cake made with
Frico to takie ni to ciastko, ni placek. Zawiera ziemniaki, cebulę i ser, a właściwie dwa jego rodzaje, młody i dużo starszy.
potato, onion, and cheese. Two different kinds of cheese. One young, one older.
Wszystko zorganizowali, chłopcy bardzo się starają. To są super testerzy, wypili po jednym piwku małym, bo jutro mają kolejne zawody i stwierdzili, że super, możecie się częstować.
Patrzę na ciebie i przyznam się szczerze, że z prawej, z lewej strony na czole, no żeńska część tutaj również była, tak?
No, co niektórzy mają wygląd i...